Powiedział ksiądz w drugiej części tej naszej porannej kawy, że właśnie jeden świadomy świecki może zrobić dla Kościoła bardzo dużo. Taki zaangażowany, przyciągnąć, tak jak ksiądz powiedział, nawet dwa autobusy tych, którzy przyjadą do tego Kościoła, rozpali ich swoim zaangażowaniem. Tak się składa, że będąc teraz w Polsce, ksiądz udziela sakramentu bierzmowania ludziom młodym, czyli tego sakramentu tak naprawdę, który predestynuje ich do apostolstwa, do tego dzielenia się wiarą. W homilii w Gierczycach w dniu wczorajszym ksiądz powiedział właśnie, że ma ksiądz głęboką nadzieję, że sakrament bierzmowania dla ludzi młodych nie będzie sakramentem uroczystego pożegnania z Kościołem w obecności biskupa. Jak to jest z tymi ludźmi młodymi, z ich przynależnością do Kościoła? Też wspomnę za chwilkę taką historię związaną z księdzem, którą opowiadał ksiądz z kolei na rekolekcjach dla studentów kilka lat temu, w których ksiądz uczestniczył, o takiej swojej jakiejś historii też, poznawania Pana Boga. Ale właśnie dlaczego ten sakrament jest tak ważny dla ludzi młodych?
Ludzie młodzi tutaj na południu Polski przyjęli chrzest najczęściej w dzieciństwie jako niemowlaki. I sakrament bierzmowania ma być taką świadomą decyzją, że chcę być katolikiem. Chcę z jednej strony oddać swoje życie Panu Bogu, z drugiej strony prosić o pomoc w realizacji moich nadziei, moich planów życiowych. Na ile to jest świadome, na ile to jest taka decyzja, którą podejmuje się z radością i z przekonaniem, to trudno powiedzieć. No każdy musiałby mówić za siebie. Myślę, że bardzo ważne jest to przygotowanie do bierzmowania, które dokonuje się w parafiach, w rodzinach. Bardzo ważne jest wykorzystanie tej szansy, żeby Kościół mógł mieć oparcie na ludziach młodych.
Księże biskupie, ja to przez pryzmat wspólnoty, w której sam jestem, czyli jakby ruchu Światło Życie założonego przez księdza Franciszka Blachnickiego, aktualnie gałęzi rodzinnej tego ruchu, czyli Domowego Kościoła, ale patrząc tych ludzi młodych w naszej ocenie, jak obserwujemy, coraz mniej jak gdyby garnie się chcących być zaangażowanymi. Czy ksiądz z czego to może wynikać? Czy to jest kwestia czasów, czy może ma ksiądz zupełnie inną opinię i uważa, że jest coraz mniej, ale lepszej jakości, takich coraz bardziej świadomych? I sakrament bierzmowania właśnie z tym się wiąże, z tą świadomością.
Trudno mi powiedzieć, no ja się przyglądam temu, co się dzieje w Polsce, trochę z boku, trochę się ciesząc z tego, że jest bardzo dużo ludzi, którzy rzeczywiście z głęboką wiarą przeżywają sakrament bierzmowania.
Czy jest mniej, czy więcej, pewnie czasy się zmieniają. Mogę powiedzieć, że w Kazachstanie w tych takich bardziej prostych warunkach ludzie nie mają tylu możliwości chociażby spędzenia wolnego czasu. Dzięki Bogu w Polsce tych różnych możliwości jest dużo. Nie zawsze ktoś ma chęć, prawda, oderwać się od komputera, od internetu po to, żeby w grupie swoich rówieśników przeżywać czas wolny. Po prostu nie ma tego czasu wolnego. Jest cały szereg zajęć, jest szkoła, języki obce, wyjazdy za granicę.
Tak jest. Judo, pływanie, szkoła. Tak jest.
Także tutaj Kościół, organizacje kościelne, kościelne organizacje młodzieżowe, no mają bardzo dużą konkurencję. To powinien być jakiś taki świadomy wybór, ale jednocześnie to jest wezwanie dla wszystkich duszpasterzy, żeby stwarzali pewną alternatywę dla takiego świeckiego spędzania, czysto świeckiego spędzania czasu.
Ale to jest jednak wymagające jednak, bo nie jest tak łatwo jakoś stworzyć taką alternatywę, szczególnie w przypadku ludzi młodych czy nawet dzieci i stworzyć takie atrakcyjne duszpasterstwo. To jednak jest, no to jest,
No pewno, że tak. No, to nie jest... Bogu dzięki chyba tutaj na południu się to po części udaje.
tak jest. Mhm.
Mam w Kazachstanie doświadczenie już dwuletnie współpracy z ruchem Światło Życie. W tamtym roku po raz pierwszy przyjechała dwójka wolontariuszy z tego ruchu do Kazachstanu. W tym roku mamy 3 osoby z diecezji warszawsko-praskiej i z Łodzi. Ci ludzie się sprawdzają bardzo we współpracy z nami, a jednocześnie mówią, no to jest ten pobyt w Kazachstanie, nauka języka angielskiego, zajęcia z młodzieżą, no to jest dla nich coś, co pomaga w osobistym rozwoju.
Mhm. Księże biskupie, kończąc ten wątek jakby młodzieżowy, jeszcze wracając do Kazachstanu, jakby tak ksiądz w kilku słowach jakoś tak podsumowując, no, co Kazachstan zmienił osobiście w księdza życiu, ta posługa przez te 10 lat, co ksiądz doświadczył jakby w realizacji różnych planów Bożych w księdza życiu, bo to jest takim najpiękniejszym, zawsze najbardziej czytelnym świadectwem po prostu.
Ja nie lubię tak bardzo, <clears throat> bardzo podsumowywać. No chodzi o to, żeby niezależnie od tego, gdzie człowiek jest, starać się wykorzystać szansę do zrobienia czegoś dobrego.
Na pewno w Polsce, jak ktoś śpiewał, wszystko już było. Albo jest. Kazachstan stwarza możliwość robienia czegoś, czego nie było. Nie było parafii, jest. Nie było kościoła, jest. Nie było takiej czy innej grupy młodzieżowej, czy osób starszych, jest. Wobec tego ten Kazachstan daje bardzo dużo satysfakcji. Jeżeli chodzi o tworzenie, to widać, że są jakieś efekty. Kazachstan rozwija człowieka, każdego z nas. Jeden z księży, ksiądz Cezary Komosiński, przyjechał do Kazachstanu i mówi, pierwszy tydzień uczył się tego rosyjskiego intensywnie, no trafił najpierw msza święta po angielsku. Potem no rosyjska gdzieś tam przeszła, msza święta następna po włosku. Potem poniedziałek odprawiamy po łacinie. No, on podjął się odprawiania w tej mszy świętej po łacinie, wyszedł spocony, nie tylko dlatego, że tam było ponad 30 stopni. Teraz po kilku latach pobytu w Kazachstanie, no, nie stanowi to dla niego i dla wielu z nas problemu, dlatego że trzeba się przygotowywać, trzeba, gdy jest troska o to, żeby jako tako sprawować te funkcje liturgiczne, to jest i postęp.
Problemu. Ksiądz zawsze lubiał, ksiądz biskup, ja jeszcze jako ksiądz zawsze lubiał języki, uczył się ich, mówi przecież bardzo dobrze po niemiecku i angielsku, a Kazachstan jeszcze pomaga być poliglotą, czyli jakby, żeby służyć innym.
To znaczy, to jest wyzwanie, nie powiem, że to przychodzi bez trudu, to jest jednak związane z takim solidnym przygotowaniem i trudem, i jednak po polsku mówi się zdecydowanie dużo łatwiej wyrazić to, co pomyśli głowa, prawda?
No tak, no bo naturalnie się człowiek uczy tego języka. Dzisiaj może naszą poranną kawę ogląda bardzo wielu ludzi młodych, mających kilkanaście lat. Może te osoby kiedyś właśnie trafią do Kazachstanu.
Zapraszam. Zapraszam. Mamy stronę internetową. Na tej stronie internetowej można znaleźć nasze adresy. Jeżeli ktoś chciałby przyjechać do Kazachstanu na jakiś czas, na wakacje, czy też na kilka miesięcy, na kilka lat, bardzo chętnie proszę o kontakt.
Słyszeliście na ogół tak dużo tych w internecie i internetu korzystają właśnie ludzie starsi, w mniejszym stopniu, a przede wszystkim ludzie młodzi. Jest tutaj zaproszenie księdza biskupa.
I do starszych, i do młodych. I do starszych, i do młodych.
No, my się cieszymy, że po 10 latach jak się z księdzem biskupem spotykamy, no to ksiądz biskup oczywiście znany z żartów, powagi w sprawach najważniejszych, ale też z dowcipu, kiedy powiedzieliśmy, że nie zbiskupiał, odpowiedział, wszystko jeszcze przede mną, także oczywiście <laughs> także cieszymy się, że ksiądz jest z nami.
No zobaczymy.
Ci, którzy są wierzący, modlą się, ludzie dobrej woli życzą jak najlepiej, my też do tych życzeń się dołączamy i no, po ludzku też.
Bóg zapłać, cieszę się z tego kontaktu, cieszę się z tej przyjaźni, która trwa mimo 10 lat poza mojego pobytu, poza Bochnią, poza Polską. Bóg zapłać.
<clears throat> Moim Państwa gościem w dzisiejszej porannej kawie był ksiądz biskup Janusz Kaleta, administrator apostolski w Kazachstanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.